Trzy rzeczy, bez których nie wyjeżdżam w trasę.
Numer 3, wkłady do Airwicka z rozpylaczem.
Odświeżacz powietrza, ktoś powie głupota, ale pomyślcie. Jestem 24 godziny na dobę w tej ciężarówce. Różne miejsca, różne parkingi. Ktoś powie, powiesz sobie choinkę zapachową i będzie ok. No nie, bo w tak dużej kabinie ona będzie pachnieć maksymalnie 2 dni, a odświeżacz jest do 2 tygodni, więc to jest oszczędność cenowa i zapachowa, bo ten Airwick bardzo ładnie pachnie. I samoistnie się uwalnia, starczy na 2 tygodnie, dla mnie props.
Numer 2 to przetwornica, która działa jak gniazdko w domowym kontakcie.
Absolutny game changer, ładowanie telefonów po 5 godzin na gniazdka USB albo na zapalniczkę, które robią, te gniazda robią zwarcia, wywalają bezpieczniki, można się spalić. A tutaj podłączam sobie normalnie jak do kontaktu ładowarkę, czy do laptopa, czy do telefonu. Pół godziny telefon naładowany. Nie wyobrażam sobie teraz bez przetwornicy.
I numer 1 to dodatkowy telefon z drugim internetem.
No i telefon. Rozdzielmy to na dwie kategorie. Nie chodzi bardziej o sam telefon, aczkolwiek też jest ważny, chodzi też o internet. Ale dlaczego jest tak bardzo to ważne? Dlatego, że wiadomo, jest sytuacja awaryjna, bo jeden internet nie ma zasięgu, korzystam z drugiego, ale jest drugie dno w tej całej sytuacji. Dlatego, że jeżeli macie kartę, powiedzmy polską, a jesteście w Niemczech czy we Włoszech, w Europie działa to tak, że jeżeli ktoś do was zadzwoni, jak macie włączoną transmisję danych, to wam rozłącza internet i to było mega dla mnie uciążliwe. A tak, robię hotspota z drugiego telefonu, główny mój telefon, korzystam z niego, więc zawsze może ktoś do mnie się dodzwonić i nie ma z tym problemu, dlatego to jest mega game changer. No i dodatkowo jak wysiada mi jeden internet albo kończy mi się pakiet, to korzystam z drugiego, dlatego zawsze biorę.